Będę próbował dostać się do naszego paska od strony prawego koła. Uprzedzam, że robię to po raz pierwszy, jestem amatorem, a film ten ma służyć jako instruktaż dla osób, które podobnie jak ja lubią nie wydawać pieniędzy na mechaników, a to, co się da zrobić, po prostu robić samemu. Z uwagi, że mój samochód do najnowszych nie należy i rdza go też już polubiła, nie będę ufał tylko jednemu podporowi. Postaram się przynajmniej w dwóch miejscach bezpiecznie zaprzeć samochód, ponieważ nie chcę ryzykować tutaj wypadkiem. Koło wisi w powietrzu. Samochód dość stabilnie stoi. Tylko minus 10 stopni, więc warunki do pracy można by powiedzieć idealne. Trzeba się dużo ruszać, to człowiek się rozgrzeje. Opsasa. Tutaj w garażu mam jakieś może minus 5 stopni, ale mam otwarte drzwi. Jak widać, samochód nie wjechał cały, więc za chwilę wyrówna mi się temperatura w garażu z temperaturą jak na dworzu. Ale cóż, tak to jest, jak coś się przekłada praktycznie przez rok, bo ten pasek mi piszczy już, o, chyba już nawet dłużej niż rok. To wtedy, kiedy on zaczyna naprawdę wkurzać, a to zima. Zaczyna człowiek podchodzić do pracy. Dla bezpieczeństwa ja jeszcze zawsze podkładam koło. Jakby samochód upadł, to niech koło, a nie moja ręka na tym straci. Tak to wygląda od dołu. Na razie jeszcze nic nie widać. Postaram się zdjąć tą osłonę. Zobaczymy, co się pod nią znajduje.
Jakieś paski zaczynają nam się tu pokazywać. Rolka napinacza znajduje się tutaj. Za chwilę okaże się, czy jestem w stanie w ogóle ją ruszyć. Powiem wam, że jestem dość zaskoczony, ale specjalnego oporu nie stawiała. A tutaj, o, w tym miejscu znajduje się śruba napinająca nasz pasek. Dosłownie w oczach widać, jak pasek reaguje. Nie wiem, czy kamera to... Napięcie paska podobno należy sprawdzać w ten sposób, że powinien się dać obrócić do tego miejsca. Dokręcamy. No i odpalę silnik, zobaczę, czy dalej nam piszczy. Wygląda na to, że 15 minut pracy i nie musiałbym jeździć cały rok z piszczącym paskiem.